Mają najlepszy widok z okna, podróżują po całym świecie i transportują miliony osób. Taksówkarze? Nie, chodzi o pilotów samolotów pasażerskich. Mimo że już od samego początku wymaga się od nich nieprzeciętnych umiejętności, doświadczenia i przestrzegania setek zasad, na stanowisko kapitana awansują dopiero po wieloletnim stażu. Odkryjmy wspólnie kuchnię zawodu pilota, zaglądając za kulisy ich codziennej pracy. 1. Władza absolutna. Od momentu, gdy drzwi samolotu się zamykają, ostatnie słowo na pokładzie należy do kapitana. Przysługuje mu prawo wydawania rozkazów, dokonywania aresztowań, a nawet nakładania kar pieniężnych. Jeżeli jakiś pasażer awanturuje się podczas wsiadania do samolotu, pilot może wykorzystać swoje przywileje i po prostu odleci bez kłopotliwego rozrabiaki. 2. Technika lądowania powodem do dumy. W dzisiejszych czasach spora część powietrznych procedur odbywa się przy asyście komputera, dlatego piloci bardzo cenią sobie lądowanie, które wciąż wymaga pierwiastka ludzkiego talentu. Mawiają, że najlepszym komplementem, jaki mogą otrzymać, jest pochwała za gładkie sprowadzenie maszyny na ziemię. 3. Licencja na jeden typ samolotu. W większości krajów piloci otrzymują licencję na jeden model statku powietrznego i właśnie na nim przechodzą obszerne szkolenie. Zdobycie uprawnień pozwalających prowadzić inną maszynę wymaga dodatkowej praktyki. Cykl kształcenia trwa zwykle 2-3 miesiące i obejmuje teorię, loty ćwiczebne oraz trening na symulatorze. 4. Niecodzienny dojazd do pracy. Piloci mogą mieszkać w dowolnym miejscu w kraju, o ile tylko są w stanie złapać połączenie z lotniskiem, na którym działa zatrudniający ich przewoźnik. Taka swoboda ma jednak pewne wady. Przede wszystkim dojazd do pracy często zabiera im mnóstwo czasu, a za ten nikt nie płaci. Poza tym nie ma gwarancji, że podróżując na ostatnią chwilę trafi im się wolne miejsce w samolocie, dlatego często muszą wybierać połączenia o świcie. Gdy optymalny lot jest w całości zarezerwowany, trzeba czekać na następny. Żadnego specjalnego traktowania. Z tego względu piloci regularnie wyruszają do pracy dzień przed wyznaczoną podróżą. Wielu z nich decyduje się przeprowadzić bliżej lotniska bazowego i po prostu dojeżdża na miejsce samochodem. 5. Wizyta w kokpicie. Jeśli kiepsko znosicie latanie, załoga w ramach odstresowania może zaprosić was do swojego centrum dowodzenia. 9 na 10 pilotów przyznaje, że w normalnych okolicznościach nie odmawia pasażerom rozejrzenia się po kokpicie, na przykład dziecku, które zżera ciekawość, czy też właśnie osobie bojącej się podróży powietrznych. 6. Autopilot nie zastąpi człowieka. Wiele osób sądzi, że jak tylko samolot znajdzie się w przestworzach, stery przejmuje komputer, a pilot może się zrelaksować. Niezupełnie tak to wygląda. Nieprzewidziane sytuacje w trakcie lotu są niemal codziennością. Od problemów z komunikacją lub nawigacją po zmiany trasy. Pilot zawsze powinien pozostawać skoncentrowany, ponieważ musi chociażby monitorować poziom zużycia paliwa, wypatrywać innych samolotów i takie tam. Szczególnie takie tam. To, że pilot nie trzyma bez przerwy rąk na sterze, nie zmienia faktu, że wciąż kontroluje wszystko, co dzieje się z samolotem.
7. Edukacja kosztuje. Nie da się ukryć, że wykształcenie lotnicze jest na wagę złota. Dokładna kwota zależy oczywiście od wybranej szkoły oraz licencji, którą planuje się uzyskać. Wylatanie odpowiedniej ilości godzin również wiąże się z niemałym wydatkiem. Ogólnie rzecz biorąc, aby zostać pilotem samolotu pasażerskiego, trzeba spędzić w powietrzu aż 250 godzin. Co ciekawe, niektórzy przewoźnicy zatrudniają jedynie osoby, które wylatały od 1500 do 4000 godzin. 8. Latanie za darmo. Ale oczywiście jest to obwarowane obostrzeniami. Pilot korzysta z tych samych przywilejów, co każdy pracownik linii lotniczych. Aby podróżować nieodpłatnie, musi czekać, aż w wybranym samolocie zwolni się miejsce. Raczej trudno zaplanować wakacje licząc na łut szczęścia, więc większość pilotów płaci za bilety jak normalni pasażerowie. 9. Ciągłe testy. Każdego roku piloci na nowo zaliczają egzamin sprawdzający, coś jak prawo jazdy, tyle że na samolot. Dodatkowo co 12 lub 6 miesięcy w zależności od wieku weryfikuje się ich znajomość procedur awaryjnych na symulatorze. Przechodzą również regularne testy z zagadnień technicznych, zasad bezpieczeństwa, przewozu niebezpiecznych towarów itd. Zawalenie choćby jednego z nich oznacza odsunięcie od wykonywanych obowiązków. 10. Istotna rola drugiego pilota. Pierwszy oficer brzmi dużo donioślej niż drugi pilot, prawda? A to przecież ta sama osoba. Nie jest to żaden pomocnik ani praktykant. Ma takie samo wykształcenie lotnicze jak kapitan i bierze udział w podejmowaniu decyzji. Hierarchia wcale nie wiąże się z umiejętnościami. Awans w liniach lotniczych jest z reguły uzależniony od starszeństwa w firmie. Podczas wykonywania typowych zadań piloci dzielą się pracą porówno. W trakcie obsługi danego połączenia jeden z nich kontroluje maszynę, a drugi asystuje, natomiast w drodze powrotnej następuje zamiana miejsc. 11. Zróżnicowane posiłki dla pilotów. Kapitan i pierwszy oficer nie otrzymują tych samych dań ze względu bezpieczeństwa. Wyobraźcie sobie, że obaj piloci się zatruli i żaden z nich nie jest w stanie poprowadzić maszyny. Jeżeli jednak koniecznie chcą otrzymać tę samą potrawę, istnieje pewna procedura, która im to umożliwia. Mianowicie jedzenie w różnych godzinach. Gdy po posiłku jeden z pilotów nie zdradza żadnych niepokojących objawów, drugi może chwytać za widelec. 12. Brak ukrytej ładowni w dolnej części samolotu. Wychowani na amerykańskich filmach akcji pasażerowie sądzą, że pilot może w każdej chwili otworzyć ukryty pod pokładem luk. Muszę was rozczarować. W samolotach nie ma żadnych podpodłogowych przedziałów wypełnionych bagażem i zwierzętami w transporterach. Nawet jeśli znajdują się tam jakieś puste wnęki, są zdecydowanie za małe, żeby się po nich swobodnie poruszać.
13. Na lotnisku nawet pilot się gubi. Widząc zbliżającego się z naprzeciwka faceta w mundurze, nie myślcie, że jest on nieomylnym źródłem informacji i podpowie wam, gdzie szukać bramki, toalety czy najtańszej kawiarni. Piloci są zazwyczaj nieźle zaznajomieni tylko ze swoim macierzystym portem lotniczym. Poza tym wiedzą tyle, co wy. O pomoc lepiej spytać kogoś z personelu lotniska. 14. W kokpicie wieje nudą. Regulamin większości dużych linii lotniczych zabrania pilotom korzystania z jakiejkolwiek formy rozrywki w trakcie wykonywania obowiązków zawodowych. Żadnych książek, czasopism czy nawet kostki Rubika. W zasadzie zakazuje się wszystkiego, co mogłoby rozproszyć uwagę osoby sterującej maszyną. I chociaż podczas podróży powietrznej zaleca się słuchanie muzyki, pilotów to w ogóle nie dotyczy, ponieważ muszą oni pozostawać w regularnym kontakcie z kontrolą ruchu lotniczego. Pozostaje im jedynie miła pogawędka we własnym gronie. 15. Bagatelizowanie turbulencji. Piloci kręcą głową z politowaniem, słysząc, jak podróżni wyolbrzymiają niebezpieczeństwo związane z chybotaniem samolotu. Zdają sobie sprawę, że dużo groźniejszy od jakichkolwiek turbulencji jest tak zwany prąd wstępujący, czyli kolumna wznoszącego się powietrza, która powstaje zwykle podczas burzy albo innych ekstremalnych warunków pogodowych. Problem w tym, że w nocy to zjawisko nie jest widoczne na radarze, a uderzenie pionowej masy powietrza w samolot dałoby się porównać z przejechaniem po leżącym policjancie z prędkością 800 km na godzinę. Co gorsza, prąd wstępujący może wypchnąć maszynę w górę na niebezpieczny pułap. 16. Nie ma lekko. Linie lotnicze wprowadzają normy, w ramach których pilotom przysługuje więcej czasu na odpoczynek, ale to często i tak nie wystarczy. Zdarza się bowiem, że między lotami nie zdążą nawet czegokolwiek zjeść, a tym bardziej się przespać. Biedaczyska. Hej, jeśli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten filmik znajomym. A tu czekają inne propozycje, które na pewno wam się spodobają. Wystarczy wybrać jedną z nich, kliknąć i obejrzeć. Pozostańcie po jasnej stronie życia.